Jestem w Sosnowcu, w Ostrowach Górniczych na ulicy Juliuszowskiej. Jadę tutaj odcinkiem drogi, a w zasadzie za chwilę będę jechał odcinkiem drogi, który jakiś czas temu był tutaj remontowany. Ale najpierw, zanim ten odcinek remontowany pokonamy, muszę wyjechać ze strefy ograniczonej prędkości. Tutaj Juliuszowska, ten odcinek, gdzie jest ta zwarta zabudowa, jest odcinkiem o ograniczonej prędkości do 30 na godzinę. Za tym mamy drogę po remoncie, ograniczoną prędkość już normalnym znakiem ograniczenia prędkości do 40. I ten odcinek do skrzyżowania tutaj z ulicą bodaj Wileńską, aczkolwiek tego nie jestem pewny na 100%, był jakiś czas temu poddany naprawie. Widzimy, że tutaj jedziemy faktycznie po dość nowej nawierzchni. Jest nowy chodnik, nowe pasy wymalowane i w taki sposób dotarliśmy właśnie do parkingu przy ośrodku wypoczynkowym na Porąbce.